Cześć wszystkim. Społeczność analityczna jest z Tobą w kontakcie GURU.Markets. Dziękujemy, że poświęciłeś nam uwagę. Drogi widzu, proszę o królewskie polubienie tego filmu. Twoje polubienie jest bardzo ważne dla rozprzestrzeniania się kanału GURU.Markets. Porównamy z Tobą główne wskaźniki firmy Five9 Incorporated, ticker FIVN. Ta recenzja została utworzona na podstawie informacji na dzień 20 sierpnia 2024 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Five9 Incorporated należy do podkategorii Soft Infrastructure. W ocenie bierze udział 14 firm i jest to mniej więcej reprezentatywna liczba. Zaczynamy od podsumowania danych o firmie. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz to zatrzymać. Zapraszamy do dokładniejszego przyjrzenia się wszystkim wskaźnikom badanej organizacji. Dostęp do bazy danych o strukturze ticker jest całkowicie bezpłatny i otwarty. Więc, przyjaciele, w końcu zaczynamy. Kapitalizacja rynkowa organizacji Five9 Incorporated wynosi 2,61 miliarda dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 98 miliardów dolarów. Five9 Incorporated ma udział na poziomie 2,66% i należy do małych firm w tej podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na i 51 miliarda dolarów. Z kapitalizacją bilansową podkategorii wynoszącą 31 miliardów dolarów. Five9 Incorporated stanowi udział 1,645%. Porównując udziały w wartości rynkowej i księgowej, widzimy, co następuje. Zajęty udział Five9 Incorporated w podkategorii w przypadku oceny wartości rynkowej wynosi 2,66%. Kapitalizacja bilansowa wynosi 1,645%. To o 38% mniej niż udział wartości rynkowej. Ocena udziału spółki w rynku i kapitalizacji bilansowej podkategorii. Zły, -1 punkt. Zadłużenie analizowanej spółki wynosi 1,18 miliarda dolarów. Dług do wartości księgowej wynosi 231,4% kapitału. Wynik na poziomie zadłużenia spółki bardzo zły, minus 2 PKT.
Stosunek ceny rynkowej przedsiębiorstwa do jego zysku wynosi 0. Ze średnią w podkategorii 70,7, czyli znacząco gorszą od średniej w podkategorii. Ocena stosunku ceny rynkowej do zarobków w porównaniu z podkategorią. Bardzo źle, minus 2 punkty. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 53 miliony dolarów. Przyszłe zyski za kolejne 12 miesięcy nie są znane. Co jest niekorzystne dla ceny firmy. Ocena oczekiwanych przyszłych zysków w porównaniu do spółek z podkategorii. Dobrze, 1 punkt. Wskaźnik wartości spółki do przychodów wynosi 2,7. Średnia w podkategorii 5 jest o 46% niższa niż w podkategorii. Ocena wartości rynkowej firmy do wskaźników przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 970 milionów dolarów. Przyszłe przychody na najbliższe 12 miesięcy nie są znane. Jest to wyjątkowo niekorzystne w stosunku do ceny firmy. Ocena szacunkowych przyszłych wolumenów sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Zły, -1 punkt. Jeśli interesują Cię tego typu analizy, uprzejmie prosimy o subskrypcję nas i kliknięcie dzwonka. Dziękuję za subskrypcję. Marża wynosi minus 5,4%, przy średniej dla podkategorii 7,1%. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 12,5%. Ocena marginalności w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii tolerowana minus 0,5 PKT. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi 4,46%. Oznacza to 68% wzrost udziału w kapitalizacji rynkowej. Odzwierciedla to brak równowagi w cenie rynkowej przedsiębiorstwa FIVE9 Incorporated, najprawdopodobniej w kierunku niedoszacowania. Wysokość kapitału przypadająca na jednego pracownika firmy wynosi 974 tysięcy dolarów, a dla podkategorii 1633 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 40,4%. Oszacowanie wielkości kapitału rynkowego firmy w przeliczeniu na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami podkategorii firm. Dobry, 0,5 punktu. Kwota zysku na pracownika wynosi minus 19,6 tysiąc dolarów. Średnia w podkategorii to 23,1 tysiąc dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 15%.
Oszacowanie zysku na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Tolerowane, minus 0,5 punktu. Wielkość sprzedaży na każdego pracownika firmy wynosi 361 tysięcy dolarów. W podkategorii 325 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 11%. Oszacowanie sprzedaży na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami firm w podkategorii. Tolerowane, minus 0,5 punktu. Wolumen transakcji krótkich wynosi 8,6%, przy średniej dla podkategorii 4,4%. Jest to wskaźnik krótkiego ściśnięcia. Wskaźnik RSI 14 pokazuje dla spółki poziom 40% FIVE9 Incorporated. Natomiast dla podkategorii poziom ten wynosi około 51%. Potencjalnie akcje podkategorii są wyceniane wyżej niż spółki FIVE9 Incorporated. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki FIVE9 Incorporated i podkategorii firm. Widzimy, że w ciągu ostatnich 12 miesięcy akcje spółki FIVE9 Incorporated wykazała dynamikę minus 50,8%. Na tle dynamiki cen dla podkategorii 10,5%. To oczywiście o niczym nie świadczy, ale trzeba wziąć pod uwagę ten fakt. Uprzejmie proszę, zanim pokażę wynik końcowy. Zostaw swoją ocenę firmy FIVE9 Incorporated w komentarzach do tej recenzji. Twoje odpowiedzi w komentarzach pomogą w opracowaniu informacji GURU.Markets. Wynik jest następujący: minus 5,5 z 10 punktów. Średni wynik dla podkategorii wynosi 0 punktów. Jeśli spojrzeć bardzo szerzej, na cały rynek amerykański, widzimy, że średni wynik dla całej giełdy jako całości wynosi 0,3 punktu. Wobec noty spółki wynoszącej minus 5,5 punktu FIVE9 Incorporated. Przejdźmy do tabeli zamówień, która jest dostępna, link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zleceń zawiera absolutnie wszystkie wcześniej podjęte decyzje przez system informacji o wycenie akcji i referencyjny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy papierów wartościowych spółki FIVE9 Incorporated. GURU.Markets.
Otworzyć zamówienie, ponieważ Five9 Incorporated najbardziej przewartościowaną spółką w podkategorii. Przypomnę, że 18 marca 2023 roku opublikowano zamówienie, ticker DBRG. System oceny informacji i referencji GURU.Markets w sprawie niniejszego zamówienia podjęto następującą decyzję. Zamknij zamówienie. Efektem jest strata na poziomie 9,9%. Bardzo dziękuję publiczności za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjnego GURU.Markets. Naprawdę jesteście najfajniejszą publicznością.